Cześć! Oglądasz właśnie nowy odcinek kanału Muzyka na widelcu, a w nim będę dzielił się swoją refleksją na temat książki Jarka Szubrychta Skóra i ćwieki na wieki, czyli moja historia metalu. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, ściągam książeczkę z mini sztalugi, żeby była bliżej obiektywu, żebyście mogli chociaż poczuć aurę tej przepięknej okładki stylizowanej na kasetę magnetofonową. Autorem okładki jest Macio Moretti, postać szczególna, postać fascynująca, człowiek orkiestra i nie byłoby w tym żadnej ściemy. Perkusista, multiinstrumentalista, gitarzysta, basista, autor tekstów, muzyki, członek Mitch and Mitch i kilkunastu ensembli jazzowych i eksperymentalnych składów. Facet również związany z metalem, bo będący fanem metalu, ale też członkiem zespołu Antigama. Postać, no jak sami możecie zauważyć, szczególna, no i na pewno dobry znajomy Jarka Szubrychta, dlatego też dobrze tutaj czuł to, co mogłoby się tutaj znaleźć na tej okładce. Naprawdę robi wrażenie, na żywo jeszcze, jeszcze fajniej to wygląda. A Jarek Szubrycht, jeśli ktoś jeszcze nie spotkał się z tym nazwiskiem, autor tejże książki, tejże publikacji, rocznik 74, absolwent filologii polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim, dziennikarz Gazety Wyborczej, ale nie tylko. Publicysta, dziennikarz muzyczny, autor tekstów, wokalista w grupie Lux Occulta, autor książek, m.in. o Vaderze, o Slayerze. Również przeprowadził wywiad rzekę z nieśmiertelną Marylą Rodowicz oraz napisał biografię Andrzeja Zauchy. Także również na swój sposób człowiek orkiestra. Mamy przed sobą pozycję szczególną, pozycję ciekawą, pozycję roztaczającą urok, który powali nawet zatwardziałego człowieka, który no, ma serce z kamienia i myśli, że nie wzruszy się w żadnym wypadku. Wzruszenia. No tak, wzruszeń może być sporo, bo książka pokazuje, jakby no, Jarek Szubrycht pokazuje swoją historię metalu na świecie. Przenika się to bardzo zgrabnie, Ale wzruszenie może być, no bo kto nie będzie się utożsamiał z tymi zdarzeniami, z tymi sytuacjami, nawet z samym Jarkiem Szubrychtem, bo takich w cudzysłowie Jarków to było na pęczki. Także każdy może wynieść z tej książki coś swojego. Ta książka dla wielu będzie takim lusterkiem tego, co sami przeżyli. I zwłaszcza stara gwardia może się tutaj bardzo mocno wzruszać, a młodzi, no tak, ja również jako młody adept muzyki metalowej, mimo że jestem rocznik 87, to i tak czuję się młodym adeptem tejże muzyki. Młodzi mogą się uczyć. Młodzi mogą tutaj traktować tą książkę jako elementarz muzyki metalowej. Mogą ją traktować również jako swoistą encyklopedię zdarzeń, sytuacji, zachowań i różnych innych tematów, które przyświecały bądź nie przyświecały, były ciekawe bądź były niebezpieczne właśnie w życiu młodego metalowca dorastającego na przestrzeni kochanego PRL-u. Ta książka ma wiele, wiele fajnych, fajnych motywów. Również może służyć jako elementarz dla kogoś, kto zupełnie z metalem nie ma nic do czynienia. Może też służyć właśnie za taki, no powiedzmy, drogowskaz. Co w tym metalu słychać? Co to jest za muzyka? Co to jest za styl życia w ogóle? Bo metal to nie tylko muzyka, no ale to chyba ci, którzy tą muzykę słuchają, wiedzą o tym doskonale. Skóra i ćwieki na wieki, moja historia metalu to książka bardzo absorbująca, mimo że nie ma żadnych obrazków. Sam język polski, polskie litery, te dostępne w polskim alfabecie, złożone w zdania niejednokrotnie bardzo urokliwe, potwierdzające, że Jarek Szubrycht, no, ma to pióro w ręce, w głowie wizję, którą przelewa na papier. Historia opowiedziana bardzo zgrabnie, bardzo sprytnie, naprawdę czyta się ją świetnie. Książka, która atakuje niczym wygłodniały krokodyl, niczym pirania, która poczuła krew. Książka, którą możemy połknąć w jeden wieczór, która może nas połknąć w jeden wieczór. Ja niestety, jak to ja, musiałem ją odłożyć na kilkanaście dni, dlatego przeciągnęła mi się tutaj finalizacja czytania tej książki. Jedynym mankamentem, no takim mini minusem, z którego się już Jarek Szubrycht wytłumaczył, były takie błędy w postaci no, nazwania Kinga Diamonda katolikiem, no parę składniowych tematów, ale to myślę, że to są już takie niuanse, pewnie jakieś chochliki drukarskie, które no niestety za metalem nie przypadają, postanowiły sprawić psikusa autorowi. No, tak się czasem po prostu zdarza. Nie ma tutaj co kruszyć kopii o takie drobnostki. No, ja wiem, King Diamond nigdy katolikiem nie był, także tutaj jest dosyć poważna sprawa, ale autor się wytłumaczył, więc nie będziemy tego jątrzyć. Kto jeszcze nie zakupił, do księgarni marsz. Może być to osoba, która nie lubi takiej muzyki, a chciałaby się dowiedzieć czegoś o jej ewolucji, o jej powstaniu, czy też jak to było być metalowcem w latach 80. czy 90. Dużo ciekawych rzeczy można dowiedzieć się również będąc tak zwanym metalowcem. Myślę, że pozycja dosyć uniwersalna, mająca nieodparty urok. Zapraszam do czytania. Myślę, że więcej już nie będę zdradzał, bo i tak sporo, sporo powiedziałem. Zachęcam do obejrzenia kolejnych materiałów na moim kanale. Już niedługo bardzo ciekawe odcinki się zapowiadają, także bądźcie tutaj czujni. Można kliknąć subskrypcję, jeśli się podobał materiał, łapkę w górę. Zapraszam również do wizyty na stronie facebookowej. Tam też pojawiają się różne ciekawe treści. No i cóż, życzę wszystkiego dobrego. Bardzo się cieszę za poświęcony czas i widzimy się jak najszybciej. Trzymajcie się. Hej!